Pod jednym z poprzednich filmów pojawił się komentarz, że filmy są jakieś jakby klaustrofobiczne. No, ten akurat nie jest. W tym filmie również będziemy mówić, co w elektronice jest najważniejsze. Już sygnalizowałem, że moim zdaniem, i będę również Ciebie do tego przekonywał, najważniejsze są energia, przemiany energii, przepływy energii, sprawność i pokrewne zagadnienia. No i pytanie jest, co w elektronice jest najważniejsze, a my powinniśmy cofnąć się o krok i zapytać, jeżeli mamy mówić, co w elektronice jest najważniejsze, to najpierw zapytajmy, a co to w ogóle jest ta elektronika? No bo niby wszyscy wiemy, a może nie do końca. Otóż czym tak jest naprawdę elektronika, to wcale nie jest taka łatwa sprawa. Nie ma jednej takiej najlepszej, najprostszej definicji, co to jest elektronika. Definicji można znaleźć wiele. Między innymi w Wikipedii znajdziemy, tak jak tu na ilustracji widzimy, co to jest elektronika, ale różnych odpowiedzi jest mnóstwo. Co ciekawe, te odpowiedzi nie są spójne. Odpowiedzi są różne, definicje są różne i co ważne, te definicje się zmieniają z czasem. O tym też będziemy dziś mówić. Jako ciekawostkę to chciałbym zacytować, przedstawić zapis, definicję elektroniki, którą znalazłem na jednej z polskich stron internetowych. O, teraz to widać na ekranie i czytamy. Elektronika to nauka zajmująca się obwodami elektrycznymi i nikt nie ma odnośnie tego żadnych wątpliwości. Jednakże mało kto zdaje sobie sprawę, że ta dziedzina techniki zajmuje się także biernymi i aktywnymi elementami elektronicznymi, takimi jak lampy próżniowe, tranzystory czy też diody. Ostatni wynalazek jest na pewno znany każdemu z nas, jednakże wcześniej wymienione przykłady raczej są znane naukowcom i profesjonalistom z tej dziedziny. Uff. Możemy przyjrzeć się tej definicji i przeanalizować <laughs> dosłownie każde zdanie. I zastanowić się, czy autor, który to napisał, chociaż raz przeczytał to po napisaniu, czy też nigdy nie przeczytał i jest szczęśliwy. Trudno tę pseudodefinicję nazwać inaczej niż bełkotem. I zacznijmy od początku. Chyba jeśli chodzi o pierwsze zdanie, to nie tylko ja mam wątpliwości.
Czy elektronika i elektrotechnika to to samo? Bo przecież obie dziedziny zajmują się obwodami elektrycznymi. Czy elektrotechnika i elektronika to jest to samo? Dowiadujemy się, że elektronika zajmuje się także biernymi i aktywnymi elementami. Także elementami biernymi i aktywnymi. A co, jak rozumieć słowo także? Czym jeszcze zajmuje się elektronika, o czym autor nie wspomniał? Czymś ważnym? Czymś nieważnym? Ja ku swojemu zdziwieniu dowiedziałem się, że diody są znane, dobrze znane każdemu z nas. Śmiem wątpić, kto dobrze wyjaśni, jak naprawdę działa zwykła, najzwyklejsza krzemowa dioda. Co tam się w niej dzieje? A kto wyjaśni, jak działają takie diody jak dioda tunelowa, dioda, no powiedzmy S R D, dioda P I N, dioda IMPATT, dioda Gana, a także bardziej znane takie jak dioda laserowa, dioda Zenera, czy nawet popularne diody L E D, diody świecące, w tym diody podczerwone i ultrafioletowe. No można też dyskutować, czy tranzystor i lampa próżniowa to elementy znane tylko profesjonalistom, zwłaszcza tranzystor. I to jest definicja, którą ktoś przedstawił na stronie internetowej jako definicję elektroniki. Ten przykład, jaskrawy przykład, jest ostrzeżeniem, że w internecie można znaleźć, no można powiedzieć, bajki, bzdury, farmazony, jak kto jeszcze to chce nazwać. No, tych definicji to możemy znaleźć mnóstwo lepszych i gorszych, ale wróćmy do meritum. Zmieniliśmy otoczenie, ale nadal szukamy odpowiedzi na pytanie, czym jest elektronika. Usprawiedliwieniem dla autora wpisu, który omawialiśmy, jest to, że próbował on, podjął się bardzo trudnego zadania zdefiniować elektronikę. To jest naprawdę trudna sprawa. Wydaje się łatwe tylko w takim potocznym ujęciu. Elektronika? Elektronika to sprzęt. Idziemy do sklepu, marketu i tam mamy masę elektroniki, w sensie sprzętu elektronicznego. No ale i tu jest coraz trudniej, bo kiedyś na przykład takie coś jak toster, piekarnik elektryczny, odkurzacz, żelazko, lodówka. Nikt by nie pomyślał, że to do elektroniki zaliczyć. A dzisiaj okazuje się, że takie proste urządzenia, możemy powiedzieć elektrotechniczne, one zawierają Elementy, układy elektroniczne zawierają ileś tego, co nazywamy elektroniką. Jakieś elektroniczne części, jakieś podzespoły, tego jest tam zawarte coraz więcej. I już ta klasyfikacja się no, utrudnia, bo pytanie jest, co nazwiemy elektroniką? Jaki sprzęt? Czy sprzęt A G D to jest elektronika? No kiedyś byśmy powiedzieli nie, absolutnie nie, tylko niektóre. Coraz bardziej się to gmatwa. Ale ym, to jest ślepy zaułek, jeżeli byśmy próbowali elektronikę rozpatrywać tylko jako sprzęt. Nie. Elektronika to jest dziedzina, dziedzina czego? Dziedzina, po pierwsze, dziedzina nauki, po drugie, dziedzina techniki. Nauki w sensie teorii, badania, dociekania, dlaczego, tych fundamentów, podstaw działania, podstaw teoretycznych i praktyki, czyli elementów elektronicznych, układów elektronicznych, no i później wytwarzania tego, produkowania zarówno samych elementów, jak i tych układów. No i tu doszlibyśmy do tego sprzętu elektronicznego i tego sprzętu powszechnego użytku. Ale właśnie tutaj wiemy już, że elektronika jest dziedziną nauki i techniki, natomiast no, jak ją odróżnić, bo nie każdy sprzęt ym, powszechnego użytku jest sprzętem elektronicznym. Po, po czym to rozróżnić? Po funkcjach, może po mocy, jak duża moc to nie, bo to będzie jakaś elektrotechnika, a jak mała moc, drobne tam moce, sygnały, to elektronika. A może historycznie, może y, zaczęło się to wszystko od radia, może tu z tej strony, że elektronika to bardziej coś z dźwiękiem, potem z obrazem, potem jeszcze tam z jakimiś tam innymi, powiedzmy, obliczeniami. Może z tej strony. No można by różnie. No ktoś powie najprościej to jest do encyklopedii, a teraz najpopularniejszą encyklopedią to Wikipedia jest. No i zaglądamy do Wikipedii, zaglądamy do polskiej Wikipedii. No i właśnie, tu w polskiej Wikipedii mamy, że to jest wytwarzanie i przetwarzanie sygnałów. To są słowa klucze. Wytwarzanie i przetwarzanie sygnałów elektrycznych, tam też mowa jest o radiowych, czyli polska Wikipedia elektronikę wiąże z wytwarzaniem i przetwarzaniem sygnału. Jeżeli byśmy zajrzeli do rosyjskiej Wikipedii, to tam trochę po bałaganiarsku jest zwrócona uwaga na elementy elektroniczne i właśnie wykorzystanie elementów elektronicznych. Niemiecka Wikipedia z kolei to jeszcze inaczej podchodzi.
Podaje, że elektronika to jest część czegoś większego, elektrotechniki. Elektrotechnika to jest i starsza, i tak jakby większa dziedzina, obszerniejsza, a elektronika jest jej częścią. No i tam by można się zagłębić. Z kolei angielskojęzyczna Wikipedia, ona jeszcze troszeczkę inaczej podchodzi, ładnie rozróżnia kwestie właśnie elektrotechniki i elektroniki, ale możemy powiedzieć, że najprościej biorąc, pokazuje, że elektrotechnika to wykorzystuje elementy bierne, pasywne. Natomiast elektronika wykorzystuje elementy aktywne, czyli no też nieliniowe, przede wszystkim to, co ma związek ze wzmacnianiem i jest dosyć jasne właśnie zasygnalizowane, że elementy bierne, pasywne to jest elektrotechnika, a elementy czynne, aktywne to jest elektronika. Pasuje, prawda? My takie mamy mniej więcej takie wyobrażenie. Tak, ale właśnie okazuje się, że ym, każda z tych właśnie Wikipedii z innej strony podchodzi i definiuje elektronikę inaczej. A my zróbmy jeszcze coś strasznego. Cofnijmy się w czasie i sięgnijmy do słynnego słownika Witolda Doroszewskiego. Tu mamy ym, hasło elektronika i cóż tu właśnie pod hasłem elektronika czytamy. Słownik Doroszewskiego zaczął powstawać w latach, w roku pięćdziesiątym, powstawał w latach pięćdziesiątych i na temat mm, elektroniki czytamy. Nauka o urządzeniach technicznych posługujących się lampami elektronowymi. Proszę bardzo, ale dalej czytamy. Do zastosowań technicz-, dla zastosowań technicznych nabrały w ostatnich latach dużego znaczenia tak zwane wzmacniacze magnetyczne. Nie są to oczywiście urządzenia elektronowe, ale ich zastosowania są blisko związane z zastosowaniami elektroniki. Ot zagwozdka. Po pierwsze, ani słowa o tranzystorach, a to jest rok tutaj co najmniej pięćdziesiąty trzeci, pięćdziesiąty piąty mamy źródło, a tranzystor wynaleziono w czterdziestym mniej więcej siódmym, raczej ósmym, w czterdziestym ósmym. O tranzystorze nic, a za to o czymś takim jak wzmacniacze magnetyczne, o którym, o których <laughs> niektórzy w ogóle współcześni młodzi elektronicy nie słyszeli. Co to jest wzmacniacz magnetyczny? No tak najprościej rzecz biorąc, to jest specyficzny transformator. I teraz definicja elektroniki z lat pięćdziesiątych. Lampy elektronowe i jakieś dziwactwo, jakiś dziwny transformator, który wzmacnia. A o tranzystorach nic, o jakichś jeszcze innych yy, nowszych rzeczach, jak układy scalone, absolutnie nic, bo też to faktycznie ich wtedy jeszcze nie było.
Tu właśnie widzimy, że elektronika się zmienia, ogromnie się zmienia i w związku z tym zmienia się definicja elektroniki i to, co dla nas najważniejsze, zmienia się to, co w elektronice jest najważniejsze. No i tu mam pytanie, czy kwestie uzyskiwania energii to jest elektronika czy elektrotechnika? A kwestie oświetlenia to jest elektronika czy nie? No ktoś powie, a skąd ani jedno, ani drugie? Tak było kiedyś, ale teraz i są takie dwa hasła, które chcemy omówić, a właściwie tylko wspomnieć. Fotowoltaika i oświetlenie LEDowe. Co to jest ta cała fotowoltaika? Wszyscy wiedzą, za darmo prąd. Skąd? No, energii za darmo się nie bierze, ona jest pozyskiwana z innego rodzaju energii. Czyli mamy energię ze słońca, energię świetlną, jest to energia fal elektromagnetycznych, fal świetlnych, światła i to światło w panelach fotowoltaicznych jest zamieniane na energię elektryczną. A cóż to jest ten panel fotowoltaiczny? Otóż panel fotowoltaiczny to jest, no można powiedzieć, zbiór ogromnych fotodiod. A fotodioda, no nie ma siły, to jest typowo urządzenie elektroniczne. Czyli tak, kiedyś pozyskiwanie energii to się z elektroniką nie wiązało. A teraz tak, po pierwsze panele fotowoltaiczne, po drugie falowniki, które tą energię wytworzoną prądu stałego zamieniają na energię prądu przemiennego. I pytanie, czy to jest elektronika? Oświetlenie LEDowe, następny temat. Kiedyś oświetlenie, no skąd żarówka, jaka żarówka do elektroniki? A dzisiaj? Dzisiaj mamy wszechobecne diody świecące, czyli diody L E D. Co to jest? To jest element półprzewodnikowy wykorzystujący zjawiska kwantowe, ewidentnie element elektroniczny. Jeszcze zasilany jest jakimiś właśnie wymyślnymi zasilaczami zawierającymi przetwornice impulsowe. I pytanie, czy oświetlenie to jest elektronika, czy nie? No wygląda, że jak najbardziej. I właśnie wracam do tego, co w elektronice jest najważniejsze.
Tego kiedyś nie było, a teraz okazuje się, że pozyskujemy energię ze słońca w panelach fotowoltaicznych i chcielibyśmy, żeby sprawność była jak największa. Zobaczmy, mamy urządzenia i elementy elektroniczne i chcemy, żeby sprawność była najważniejsza, jak największa. To samo z diodami świecącymi. Chcielibyśmy, żeby sprawność była największa. Najlepiej by było, żeby stuprocentowa, bo to robaczki świętojańskie i inne żywe stworzenia, które świecą, a są takie, to one mają sprawność bliską sto procent. A my mamy sprawność i paneli fotowoltaicznych, i diod świecących. No, na razie jesteśmy tak mniej więcej na dwadzieścia procent. Czyli dwadzieścia procent wykorzystujemy, a osiemdziesiąt procent marnuje się na ciepło. I yy, chcę tu właśnie podkreślić, że zmienia się elektronika, zmieniają się priorytety, zmienia się to, co w elektronice jest najważniejsze. A między innymi na przykładzie fotowoltaiki i na przykładzie diod świecących okazuje się, że sprawność jest bardzo ważna, a może najważniejsza. Przykładów można by pokrewnych więcej, ale my teraz przejdźmy dalej, bo to nie jest wszystko. Jest jeszcze ciekawsza i jeszcze trudniejsza sprawa. Mianowicie elektronika zaczynała się właściwie od radia. Bo najpierw to była elektrotechnika, właśnie zaczęło się od żarówki, a potem przyszło radio. I w zasadzie, no słusznie można powiedzieć, że wynalezienie lampy, to są pierwsze lata dwudziestego wieku, to właściwie zapoc- zapoczątkowało elektronikę. Tam można by jeszcze o diodach, powiedzmy, półprzewodnikowych, bo detektory te kryształkowe to były diody półprzewodnikowe, nawet można powiedzieć diody Schottkiego. W każdym razie mniej więcej początek dwudziestego wieku, narodziny elektroniki. Wtedy, no może nie my, ale cieszyliśmy się, że w ogóle gra to radio. A ile to energii pobiera i że tam radia były na baterie, te, właściwie na, i na akumulatory. Po, pożerało to mnóstwo energii, nieważne, ale grało. Najważniejsze, że grało. No właśnie, a potem się okazało, że dobrze by było, żeby to mniej tej energii zużywało, a też grało. Czyli już mamy znowu jakąś y, wymaganie, żeby to było oszczędniejsze, a więc co, y, sprawność. Na pewno sprawność.
Idźmy też jeszcze innym tropem, innym wątkiem. Mianowicie wynaleziono tranzystor. Wcześniej na lampach też robiono nie tylko elementy wzmacniające do radia, ale komputery. I teraz za chwilę o komputerze lampowym, ale tak, tranzystory były do różnych celów używane, ale między innymi były używane jako, nie tylko jako wzmacniacze, ale jako przełączniki, a z tych przełączników dało się budować układy logiczne, układy cyfrowe, to były liczniki, rejestry, tam możemy powiedzieć więcej, w końcu powstały mikroprocesory zawierające całą masę tranzystorów, które nie były wzmacniaczami te tranzystory, tylko przełącznikami, które realizowały funkcje właśnie, możemy powiedzieć, logiczne, cyfrowe, tylko było załącz, wyłącz i jest do dzisiaj. I teraz tak, powstały mikroprocesory, powstały komputery i one pobierały ileś tam energii i coś tam robiły, coś tam liczyły, coś tam przetwarzały. No i właśnie, teraz widzimy na fotografii pierwszy mm, komputer cyfrowy ENIAC. To była może nie, nawet nie maszyneria, bo to nie była skrzynia, tylko to były takie palety. One w sumie ważyły ze trzydzieści ton, pobierały sto pięćdziesiąt kilowatów, sto pięćdziesiąt kilowatów energii, tam tysiące lamp pracowało. I ten pierwszy komputer cyfrowy, bo wcześniej były analogowe, ten pierwszy komputer cyfrowy ENIAC to właśnie miał znikomą moc obliczeniową w porównaniu z tym, co my dzisiaj mamy. Tu widzimy na fotografii moduł Arduino. To jest akurat Arduino Mini Pro. Wymiary rzeczywiste to jest gdzieś trzydzieści trzy milimetry na osiemnaście milimetrów, czyli około trzy na dwa centymetry. No i taki, tam jest mikroprocesor Atmega trzysta dwadzieścia osiem P i on ma moc obliczeniową dużo większą od tego lampowego ENIACa. Dużo więcej potrafi policzyć, a pobiera nieporównanie mniej energii. Tutaj widzimy jeszcze no, szczytowe osiągnięcie, ciekawsze. Jest to jeden z najnowszych, z najnowszych procesorów NVIDII, procesor graficzny NVIDIA H sto, zawierający czterdzieści miliardów tranzystorów. Tranzystorów pracujących jako klucze załącz-wyłącz, które właśnie dokonują nieprawdopodobnych obliczeń. Doceniają to nie tylko miłośnicy gier komputerowych, ale te procesory są do różnych celów wykorzystywane. I teraz co się okazuje? Zasilane są energią elektryczną. Taki potężny procesor, no powiedzmy sobie około stu watów pobiera energii, a przypomnijmy, ten lampowy ENIAC to tam sto osiemdziesiąt czy sto pięćdziesiąt kilowatów, a teraz sto watów i ma nie, taki procesor współczesny ma nieprawdopodobnie wielką moc obliczeniową. A to jeszcze nie koniec, jeszcze będą szybsze i potężniejsze. I teraz co się okazuje? Gdzie tu jest elektronika? No okazuje się, że ta elektronika skręciła, bo zaczęła od, się od radia, od dźwięku, możemy powiedzieć, potem pojawiła się telewizja, potem inne dziedziny, inne zastosowania, a tu pojawiła się technika cyfrowa, ewidentnie oparta na elektronice, na tranzystorze, który był, jest i będzie elementem elektronicznym. Tranzystory tworzą układy scalone, mikroprocesory, które są ewidentnie układami elektronicznymi. I teraz okazuje się, że te mikroprocesory, one służą do przetwarzania informacji i teraz mamy właśnie kolejny aspekt zagadnienia, co w elektronice jest najważniejsze. Mianowicie o, y, wcześniej mówiliśmy o sprawności, ale sprawność to jest taka, taki prosty parametr, ile się marnuje, a ile wykorzystujemy. A tu w przypadku komputerów mamy jeszcze inną historię, bo mamy, tak jak w przypadku tego komputera lampowego ENIAC, on pobierał masę energii, a te obliczenia to były takie, powiedzmy sobie, na dzisiaj to śmieszna moc obliczeniowa, a dzisiaj mamy nieprawdopodobnie mniej mocy, a nieprawdopodobnie więcej mocy obliczeniowej. Mniej energii mocy elektrycznej, a więcej tej mocy obliczeniowej. Trudno to mówić o sprawności, nazywa się to efektywnością, to też omówimy, bo to jest bardzo ciekawy temat. No i teraz właśnie to nie jest może dowód i omówienie wszystkiego, ale w tym filmie zasygnalizowałem ważną rzecz. Definicja elektroniki jest bardzo trudna, tak naprawdę to ona się ciągle zmienia, na naszych oczach się bardzo zmienia, pojawiają się nowe dziedziny zastosowań, właśnie fotowoltaika, oświetlenie, mikroprocesory, gdzie wchodzą w grę czynniki, parametry, które wcześniej, no możemy powiedzieć, nie zwracaliśmy uwagi, nie przykładaliśmy do nich wagi. I dlatego mówię, że będę starał się nie tylko w tym filmie przekazać, ale jeszcze właśnie do, dogłębniej to pokazać, co w elektronice jest najważniejsze. Że w elektronice najważniejsze są przemiany energii, energia w ogóle jest najważniejsza, przemiany energii Moc, czyli tempo tych przemian energii, czy przekazywania energii i sprawność, a także to, co tutaj nazwaliśmy krótko efektywnością. To właśnie moim zdaniem w elektronice jest najważniejsze, w tej właśnie zmieniającej się elektronice. Będziemy o tym mówić też w następnym filmie. A teraz to wszystko. Dziękuję bardzo.